Drodzy Państwo, dzisiaj ze sobą do studia przywiozłem bardzo nietypowego laptopa. Nietypowego z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że komputer ma dwa ekrany i tu już Państwo widzicie w tej chwili, że ten laptop ma jeden ekran tutaj u góry i drugi ma ekran nad klawiaturą, ale zaraz pokażę go dokładniej. A drugą cechą szczególną tego komputera jest to, że ten główny ekran został wykonany w technologii O L E D. Czyli jest to znacznie lepszy ekran niż w tradycyjnych laptopach, z jakimi mamy, w tradycyjnych ekranach, z jakimi mamy zazwyczaj do czynienia w przypadku laptopów. Ten komputer nazywa się Asus Zenbo, ZenBook Pro Duo piętnaście O L E D. Jest to już druga generacja tego komputera, ponieważ pierwsza pojawiła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Nosiła oznaczenie U X pięć osiem jeden. Ten model, który mam ze sobą, nazywa się U X pięć osiem dwa. Ja zaraz króciutko powiem, jakie są różnice między tym najnowszym modelem, czyli tym pięć osiem dwa, a modelem pięć osiem jeden, który został zaprezentowany na Tajwanie podczas Computexu w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego. Natomiast może zacznę od tego akurat ekranu, bo ten ekran główny, OLEDowy, jest jednym z najważniejszych elementów tego komputera i to jest coś, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę. W przypadku takich tradycyjnych ekranów L E D-owych, albo ekranów L C D, albo ekranów I P S, albo ekranów T N, M V A, to są wszystko oznaczenia, które oznaczają tak naprawdę ten sam typ ekranu, który polega na tym, czyli są te ekrany ciekłokrystaliczne, które polegają na tym, że nasz ekran zbudowany jest z kilku warstw, o może tak będę pokazywał, tutaj mamy, mamy kilka warstw. Z tej strony mamy szybę, czyli tutaj siedzi użytkownik, tutaj mamy szybę, tutaj mamy, wyobraźmy sobie taką warstwę ciekłych kryształów, które pod wpływem przełożonego prądu przepuszczają lub nie przepuszczają światło, a z tej strony mamy źródło światła, które podświetla ten ekran i specjalne filtry, które tutaj pozwalają uzyskiwać też kolory, czy właśnie ten są, są piksele oczywiście w, składające się z trzech subpikseli R G B, czerwony, zielony, niebieski, które też pozwalają uzyskać dowolne kolory. Natomiast największy problem w przypadku tych ekranów tradycyjnych, właśnie L C D, czyli tych ciekłokrystalicznych, jest to, że to źródło światła świeci w sposób ciągły, czyli cały czas podświetla ten ekran. Efekt jest tego taki, że jeżeli chcemy wyświetlić czarny obraz, to przykładany jest prąd tak, że, że cząsteczki tych ciekłych kryształów ustawiają się poprzecznie i starają się zablokować to światło z tego źródła światła, ale zawsze to, to światło trochę przechodzi, czyli ten czarny obraz nigdy nie jest idealny, idealnie czarny, tylko jest taki szarawy. I to taką poświatę widzimy szczególnie w nocy. Jak na przykład włączymy komputer w nocy i wyświetlamy czarny obraz, no to my dokładnie widzimy rozmiar tego, czy, czy cały ten nasz ekran widzimy. Tak samo w przypadku takich naszych tradycyjnych telewizorów, które mamy zamontowane, czyli tych właśnie z ekranami typu L C D czy ciekłokrystalicznych, to, to właśnie ten obraz czarny nie jest idealnie czarny, tylko jest jednak cały czas szary i, i to jest właśnie efekt tego, że To światło w tych ekranach cały czas świeci i jest blokowane tylko przez, w pewnym stopniu przez, te, przez tą warstwę ciekłych kryształów. Producenci starają się robić różne triki, żeby akurat tę, tę jakość poprawić, natomiast nadal jeszcze nie osiągnęli tego, co udało się osiągnąć w przypadku ekranów właśnie O L E D. O L E D, czyli Organic L E D, czyli organiczne diody, które polegają na tym, że, że tutaj nie ma źródła światła, ten obraz nie jest podświetlany od spodu, tylko każdy piksel jest oddzielną diodą, która może, może świecić w dowolnym kolorze. Efekt jest tego taki, że jeżeli mamy wyświetlony jakiś obraz, to świecą się tylko te, te piksele konkretne obrazu, a tam, gdzie jest czarny obraz, te piksele się po prostu nie świecą, czyli nie ma żadnego światła. Więc w przypadku takich ekranów O L E D ekran ma nieskończenie wysoką, nieskończenie wysoki kontrast, czyli ten czarny jest idealnie czarny i kolory są niezwykle nasycone. I to, to tutaj akurat nie będzie tego tak dobrze widać oczywiście, bo tutaj i kamery, które nagrywają ten, ten komputer, i państwa telewizory tutaj będą wprowadzały oczywiście pewne ograniczenia, natomiast jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć, jak wygląda obraz na ekranie O L E D, polecam przejść się do dowolnego sklepu i zobaczyć, jak to wygląda w przypadku albo telewizorów, albo w przypadku właśnie laptopów. W laptopach akurat ekrany O L E D są jeszcze rzadkością, jeszcze bardzo rzadko można spotkać tego, tego typu wyświetlacze, więc akurat komputery Asusa są jednymi z nielicznych, które mają tego typu ekrany. I tutaj ten ekran jest naprawdę genialny. To zwłaszcza, zwłaszcza można zauważyć w przypadku, gdy wyświetlamy jakieś bardzo kontrastowe filmy, jakieś na przykład kwiaty rozwijane na, na czarnym tle. Dużo jest takich filmów przykładowych na YouTubie. Można sobie wpisać O L E D demo i jak znajdziemy sobie taki właśnie filmik O L E D demo na, na YouTubie, to odtworzony na takim ekranie O L E D-owym ten obraz jest na, na, naprawdę niesamowitej jakości w porównaniu do tego, co mamy w przypadku ekranów L C D. Tak jak powiedziałem, producenci ekranów tradycyjnych L C D starają się jakoś tak podgonić do ekranów O L E D-owych, starają się poprawić jakość, starają się nawet troszeczkę robić takie sztuczki typu na przykład Samsung, który używa nazwy Q L E D, która pochodzi tak naprawdę od Quantum Dot, czyli od, od kropek kwantowych, a nie ma nic wspólnego z O L E D-em. I tam też jest ten ekran tradycyjnie podświetlany na całej powierzchni, więc nadal ten czarny nie jest taki czarny jak w przypadku O L E D-ów. Drugim, drugą taką sztuczką jest to, że to podświetlanie jest robione punktowo, czyli są umieszczane diody białe, które podświetlają taki obraz w wielu miejscach. Kiedyś tych diod było niewiele, było ich kilkanaście rozmieszczonych na, na całej powierzchni ekranu, czy laptopa, czy telewizora. Dzisiaj tych, tych diod potrafi, potrafią być już tysiące. Docelowo teoretycznie dałoby się nawet umieścić za każdym pikselem, pikselem obrazu taką pojedynczą bia-, białą diodę i wtedy można uzyskać ten efekt zbliżony do O L E D-a, ale jednak O L E D to jest nadal takie, taki wzór jakości obrazu, jeśli chodzi o, o to, co możemy uzyskać na dzisiejszych ekranach. W przypadku O L E D-ów jest jeden taki problem.
teoretyczny, bo, bo praktycznie akurat nie ma tego tak, tak dużego problemu, mianowicie one się wypalają, te ekrany. Czyli jeżeli coś wyświetlamy w jednym miejscu, to, to ten obraz potrafi się wypalić i w przypadku, gdy oglądamy na przykład telewizję i cały czas oglądamy ten sam kanał, na przykład oglądamy cały czas kanał Biznes dwadzieścia cztery, to to logo Biznes dwadzieścia cztery teoretycznie może się wypalić i po kilku latach takiego ciągłego oglądania to logo nam po prostu zostanie na tym ekranie. To jest taki problem, który też występował kiedyś w telewizorach plazmowych, ale w praktyce, jeśli chodzi o telewizory, to telewizory mają bardzo często mechanizmy, które przesuwają trochę elementy obrazu, czyli nawet jeżeli mamy ten obraz czy element cały czas wyświetlony w tym samym miejscu, on jest przesuwany tak, żeby się nie wypalił w tym jednym miejscu, więc w rzeczywistości, w praktyce to ten problem tak, tak naprawdę nie występuje. W przypadku akurat laptopów tutaj zawsze ten obraz się zmienia, więc, więc raczej nie ma takiego ryzyka, że się obraz wypali. Natomiast ta jakość obrazu, którą tutaj mamy, jest naprawdę nieporównywalna do, do czegokolwiek, więc polecam wy-, zobaczyć, jak wygląda taki O L E D. Jeżeli macie Państwo możliwość przejść się do jakiegoś sklepu, poproście sprzedawcę, żeby Wam pokazał telewizory O L E D albo laptopy z ekranami O L E D i jak już raz zobaczycie taki ekran, a zwłaszcza jak go zobaczycie w nocy, nie będziecie chcieli wrócić do ekranów L C D i to Wam gwarantuję. Ale w przypadku tego laptopa, konkretnie ZenBooka Pro Duo piętnaście, tutaj drugą rzeczą charakterystyczną jest to, że oprócz tego ekranu dużego O L E D, który jest u góry, mamy jeszcze dodatkowy ekran pod spodem. Od razu powiem, jaka jest różnica w stosunku do poprzedniego modelu, który, czyli tego zaprezentowanego dwa lata temu, w dwa tysiące dziewiętnastym. Ten ekranik dodatkowy, tutaj nie wiem, czy to uda się Państwu zobaczyć. Ten ekranik dodatkowy, on jest tutaj lekko podniesiony do góry. W przypadku akurat tego pierwszego modelu, tego pierwszego ZenBooka Pro Duo, ten ekran dodatkowy po prostu leżał płasko. Tutaj on się teraz chowa, jak zamykam tego laptopa. Natomiast jak otwieram, to ekranik się trochę podnosi, więc dużo wygodniej się z tego ekranu korzysta. I teraz, co z takim ekranem możemy robić? To, że mamy dwa ekrany w przypadku takiego komputera, e, pozwala nam pracować na nim praktycznie tak, jakbyśmy sobie podłączyli dwa ekrany do laptopa. Ja na przykład bardzo często właśnie w ten sposób pracuję, że do zwykłego komputera czy do zwykłego laptopa podłączam sobie zewnętrzny ekran i ten zewnętrzny ekran, który mam, mam taki duży trzydziestoczterocalowy ekran podłączony do laptopa, wykorzystuję jako główny laptop, a ekran laptopa, który stoi pod tym monitorem, wykorzystuję jako taki laptop czy ekran pomocniczy, na którym wyświetlam sobie maile albo jakieś komunikatory, czy na przykład kalendarz. W przypadku tego laptopa my praktycznie nie musimy już podłączać dodatkowego ekranu, ponieważ te dwa ekrany mamy tutaj standardowo wbudowane, czyli możemy korzystać z tego ekranu dużego. To jest ekran o przekątnej piętnaście i sześć cala, więc jest rzeczywiście duży. Ma rozdzielczość cztery K, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści. Ten ekran dolny, co ciekawe, on ma przekątną czternaście cali, mimo że jest taki płaski, ale on ma tak samo szerokość trzy tysiące osiemset czterdzieści, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści ma pikseli tutaj w pionie i w poziomie ma tysiąc sto. Czyli on ma prawie taką samą rozdzielczość jak ten ekran górny, jeśli chodzi o, o liczbę pikseli w pionie, co oznacza, że możemy ten ekran, ekran wykorzystywać jako dodatkowy ekran dla dowolnej aplikacji. Czyli jeżeli ja na przykład sobie tutaj otworzę jakąś dowolną aplikację, tak, niech to będzie sobie na przykład nawet Zwykły Explorer. O, tak. I tego Explorera teraz złapię, to mogę go przeciągnąć na dół i tak jak widzicie Państwo, on się przesuwa w tej chwili na ten, na ten dolny ekran. Czyli możemy normalnie korzystać z tego dolnego ekranu, tak jakbyśmy mieli drugi ekran podłączony do naszego komputera. Ale możemy tutaj oczywiście rozkładać sobie dowolne aplikacje. Możemy sobie tutaj właśnie jakiś kalendarzyk albo jakiś komunikator umieścić na tym do-, dodatkowym ekranie. Natomiast to, co jest akurat bardzo fajne w przypadku tego, tego dodatkowego ekranu, że wiele aplikacji jest w stanie go wyko-, jest w stanie go wykorzystać na jakieś dodatkowe narzędzia. Czyli na przykład jak pracujemy w programie do nieliniowego montażu wideo albo w Photoshopie na przykład na, przy obróbce zdjęć, to możemy zdjęcie umieścić sobie na tym pięknym ekranie O L E D. Ten niestety jest ekran I P S, czyli to jest właśnie tej gorszej jakości, co zresztą nawet widać, że te kolory są już w przypadku tego dolnego ekranu. O tak jak patrzę nawet, to, to, to chyba nawet widzicie Państwo, jak, jaka jest różnica między kolorami ekranu O L E D i kolorami ekranu I P S. To na tym ekranie możemy sobie wyświetlić narzędzia. Jakieś brusze, jakieś pędzelki, gumki i tak dalej, suwaczki do zmiany ekspozycji. One mogą być na tym dolnym ekranie. Tutaj mamy również zestaw narzędzi, które, które również Asus udostępnia, które też możemy obsługiwać jakieś dodatkowe funkcje właśnie z poziomu tego dodatkowego ekranu. Mamy skróty klawiszowe, tak jak w, w MacBookach Pro. Yy, mamy ten touch bar, możemy sobie taki touch bar tutaj wyświetlić, więc możemy wykorzystać, wykorzystać ten ekran na bardzo wiele różnych sposobów, więc jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Trzeba się do niego trochę przyzwyczaić. Ja, ja pracuję od kilku dni na tym komputerze i jeszcze tutaj nie jestem tak zupełnie przyzwyczajony do tego na przykład, że ta klawiatura jest przez ten ekran tak przesunięta do dołu, więc cały czas tutaj odruchowo sięgam wyżej do tej ekrany, do tej klawiatury i to, że mam touchpad, który w dodatku jest pionowy, że on jest po prawej, po prawej stronie. Ja się do tego nie przyzwyczaiłem, ale podłączyłem sobie po prostu do komputera myszkę zewnętrzną, więc w ten sposób mi się bardzo dobrze pracuje. Komputer ma absolutnie topowe parametry. Tu mamy Core i siedem, co prawda jeszcze dziesiątej generacji, ale jest to procesor czterystopięciowatowy, czyli bardzo szybki. Mamy trzydzieści dwa giga ramu, mamy jeden terabajt S S D i mamy kartę graficzną GeForce R T X trzydzieści siedemdziesiąt. Czyli jest to bardzo mocna maszyna do takiej pracy z multimediami, do obróbki wideo, do obróbki zdjęć, jeśli potrzebujemy takiego szybkiego komputera, który zwłaszcza ma tutaj ten wyjątkowy ekran, plus ten dodatkowy ekran nad klawiaturą. Bardzo dobra maszyna, jako, która może zastąpić nasz tradycyjny komputer stacjonarny. Problemem jest tylko to, że nie jest tani, ten komputer kosztuje, uwaga, trzynaście tysięcy złotych. Ale jeśli potrzebujemy takiej, takiej wyjątkowej maszyny, to będzie to urządzenie, które na pewno będzie nieprzeciętne. Drodzy Państwo, bardzo dziękuję za oglądanie programu I T Biznes i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.